Dzień dobry, vloga zaczynamy od porannej pielęgnacji. Najpierw oczyszczam twarz pianką z Nacomi, następnie używam toniku z Resibo, niacynamidu 15% również z Nacomi i mleka do twarzy z Fluff.
Rusty red on her shoulder, I was cleaning her shoe when it clicked on.
A teraz czas na zaparzenie herbatki, bo zaraz zaczynamy dzień. Hej, dzisiaj zaczynam vloga w nietypowym wydaniu, ale chciałam nagrać, jak wygląda ostatnio moja rutyna, więc ostatnio wstaję przed szóstą, o tym może też opowiem trochę później, bo teraz muszę już włączać. O 5:55 biorę udział w klubie 555, czyli oglądam po prostu takie codzienne spotkania, o tym też myślę, że później odpowiem. Opowiem właśnie, jestem trochę zaspana i w międzyczasie jak oglądam, to zabieram się za sprzątanie mieszkania, bo jest tutaj niezły bajzel, więc teraz razem posprzątamy, a później już będziemy się ogarniać. Udało się wszystko posprzątać, więc teraz skaczę to światło, żeby tutaj czekać, aż będzie wschód słońca. Mam swoją herbatkę, tak jak codziennie. Zaczynam sobie dzień od herbatki, w sumie w nowym kubku z Action, bardzo fajnym. I teraz dosłucham do końca tego spotkania klubu 555, znaczy 5:55. No i tak, i później już się spotkamy i będziemy się ogarniać.
Woda w szklance zabrudziła się, zmętniała. Mistrz wylał ją. Następnie wziął garść, tak jak poprzednim razem, i popiołu i rzucił w morze. W jednej chwili popiół... No właśnie. O co chodzi z tymi priorytetami? Że priorytetem stanie się Moje piękne życie. Że stanę się dla siebie najważniejszy, że przestanę się poświęcać w imię stereotypów. Że powiem sobie, to ja.
Teraz czas na włosy i na makijaż. Najpierw rozplątuję włosy, które zawiązałam na wałek. Jest to wałek z Almani. Wcześniej do tego używałam paska od szlafroka, teraz już mam ten wałek jedwabny i bardzo go polecam. Teraz właśnie zdejmuję z niego włosy. Moje włosy były myte jakieś 2 dni temu przed tym nagraniem, więc to jest dla mnie taka sytuacja ratunkowa, gdy jeszcze nie chcę myć włosów na przykład na drugi dzień, tutaj na trzeci to już było taki maks mój, to po prostu używam tego wałka i staram się ładnie wystylizować te włosy. Do tego tutaj mógłby się przydać też grzebień z szeroko rozstawionymi tymi ząbkami. Ja natomiast używam palców, bo takiego nie mam. A szczotką trochę utraciłabym ten efekt, jeżeli bym chciała je przeczesać. Tutaj spryskuję do utrwalenia lakierem od Kevina Murphy. I teraz czas na makijaż. Najpierw podkład z Eveline Selfie. On jest bardzo fajny, wróciłam do niego po jakimś czasie używania innego. Też się rzadko maluję aktualnie, więc jeżeli się już maluję, to właśnie sięgam po to, co już mam. Raczej nie kupuję nowych kosmetyków. Tutaj taki korektor, kamuflaż z Wibo. Też już mam go długo, jest bardzo fajny. Tam, gdzie potrzebuję go, wklepuję. Nowość to taki puder z Rimmela, mój ukochany róż z Nars. Jeszcze tam był bronzer Hoola, tutaj taki zestaw z Lovely do brwi, tusz, balsam do ust Tisane, wklepuję go i tak jak widzicie, mój makijaż już jest gotowy. Zajmuje to kilka minut tak naprawdę, raczej nie poświęcam zbyt dużo czasu. No i mamy taki dzienny look. A teraz już wracamy do vloga.
Polską kadrę, który będzie w najbliższych miesiącach, latach rozwijany. I teraz należy, wiadomo, selekcjonować wykonawców, ulepszać tę taktykę, dodawać stałe fragmenty gry, w przyszłości może dodać jeszcze jakąś alternatywną taktykę, żeby mieć większy wachlarz tych rozwiązań. No wiadomo, nie?
Zrobiłam sobie przerwę na herbatę. Będę pić herbatę też z takim wafelkiem z karmelem, który kupiłam w Biedronce. Te wafelki i jestem w nich zakochana. Staram się nie przesadzać z nimi, maksymalnie jedna taka herbatka dziennie, czasami już po prostu piję bez tego wafelka, ale jest to fajny dodatek, więc polecam. I chciałam porozmawiać trochę o moich nowych nawykach, które wprowadziłam tydzień temu, czyli w czwartek 29 września.
W ten dzień o 5:55 było spotkanie z jedną z moich ulubionych blogerek, czyli Anią Whatanoers. I wystąpiła ona w klubie 5:55 i pierwszy raz w sumie o tym usłyszałam. Klub 5:55 jest stworzony przez pana Fryderyka Karzełka i on już chyba od 2 lat wstaje codziennie o 4:55, żeby o 5:55 prowadzić ten klub. I tam to ma miejsce na Facebooku i na YouTubie. I spotykają się tam ludzie, nie wiem, od 1000 albo od 2 do nawet 7. I ten program ma jeszcze trwać 16 lat. Więc bardzo długo. I ludzie tam są codziennie. Ja właśnie dołączyłam wtedy w czwartek. I nie dość, że było to bardzo takie inspirujące, motywujące spotkanie. O, trochę mi zaszło słońce. Więc mimo, że było to naprawdę takie motywujące spotkanie, miło mi się tego słuchało, to jeszcze zainspirowało mnie to do zmiany moich nawyków. Do tej pory ja raczej chodziłam spać późno, ciężko było mi rano wstać. Żeby wstać wcześnie i w ogóle za pierwszym budzikiem, to dla mnie było nigdy niemożliwe do zrobienia. Ja nie słyszę normalnie budzików, ciężko mnie jest dobudzić, więc dziwne było to dla mnie, że w ogóle wtedy wstałam. Wtedy akurat z pomocą, sama bym pewnie się nie zebrała, ale od tego czwartku, już od tygodnia, wstaję codziennie, około tak 5:40. Chciałabym to przesunąć jeszcze w czasie, ale to później jeszcze o tym powiem. Więc około tak 5:40 wstaję, przygotowuję się, parzę sobie herbatę i właśnie o 5:55 zaczyna się to spotkanie klubowe. Ogólnie bardzo polecam chociaż raz się na to wybrać i zobaczyć, czy Cię to interesuje, ale na pewno to pomaga w zmianie nawyków. Wiem, że dla niektórych na przykład wstanie o 5 to jest coś normalnego, niektórzy już o tej zaczynają pracę i tak dalej. No ale jednak mówię na swoim przykładzie osoby, która może nawet zacząć pracę o 9, więc mimo to, niezależnie od o której zaczynam pracę, teraz już właśnie od tygodnia wstaję o 5:40 około i chciałabym to kontynuować i mam nadzieję, że jak wstawię ten filmik, czyli pewnie za jakiś tydzień albo półtora, to nadal to robię, taką mam nadzieję. Takie mam już wyzwanie, żeby po prostu już tak pozostać, bo bardzo mi się to podoba. Wstaję rano, właśnie pierwsze co to idę właśnie do łazienki, pielęgnacja twarzy i tak dalej. I wtedy przychodzę tutaj do kuchni. I tak jak dzisiaj Wam pokazywałam, miałam tutaj totalny bałagan, więc podczas tego spotkania albo sobie właśnie siadam z herbatą i po prostu słucham i tak sobie o tym myślę, albo robię taki multitasking i najpierw właśnie wszystko ogarniam, tak żeby wejść jakby w ten dzień z czystym mieszkaniem, wtedy też się fajnie o wiele funkcjonuje, więc ja najpierw wszystko sobie sprzątam, robię tą herbatkę i kiedy spotkanie o 6:25 się kończy, to ja już jestem rozbudzona, już mam dużo energii, dobry nastrój, też Robiłam ćwiczenia sobie na macie, na przykład podczas tego pierwszego spotkania. Pod koniec zrobiłam sobie jakieś ćwiczenia rozciągające na pośladki i tak dalej. Nie takie ze skakaniem, ale po prostu dosyć statyczne ćwiczenia, żeby mimo wszystko być tam skupionym. Ale rzeczywiście dużo mi to pomogło jak na razie. Trochę się rozgadałam, ale chciałam właśnie porozmawiać o tym, trochę pomówić właśnie o tej mojej nowej rutynie. Mam nadzieję, że do końca roku uda mi się to kontynuować, a z nowym rokiem to może będzie jeszcze łatwiej. Teraz też biorę udział w takim wyzwaniu prowadzonym przez pana Fryderyka, który pozwala się przygotować na przyszły rok, więc to też jest takie wyzwanie rozwojowe, w którym biorę udział i przez następne 2 miesiące do tego się będę przygotowywać. Bardzo lubię już teraz takie planowanie. Zawsze w sumie lubiłam planowanie, ale nie zawsze o tym pamiętałam. Teraz w sumie z tymi spotkaniami, te spotkania pomagają mi w tym, więc zawsze sobie planuję dzień. Ogólnie super jest to spotkanie. Naprawdę polecam, chociaż raz wstać i przekonać się na sobie. No to tyle chyba na ten temat, co chciałam powiedzieć. Będę robić pewnie update'y w następnych vlogach. Zaraz będę tutaj pić moją herbatkę, bo już tu czuję, że się wafelek roztapia. Tutaj jeszcze siedzę sobie tutaj pod kanapą, w moim kąciku dyń i pieska <laughs> z Pepco. Ogólnie chciałam powiedzieć, że w Pepco są takie piękne ozdoby. Naprawdę świetne dodatki do domów są teraz. Bardzo podoba mi się. Mam kilka wazonów na oku, są też takie duże świece i naprawdę w przystępnych cenach. Ale ja na razie muszę ograniczyć te rzeczy do domu, ale uwielbiam tam chodzić i oglądać rzeczy. Naprawdę zrobili duży postęp. Więc ja sobie piję herbatkę. Zaraz jeszcze wracam na jedno spotkanie do pracy, pokończy się moja przerwa. Skończę pracę i myślę, że wyjdziemy z domu. Miałam plan przejść się dzisiaj trochę może po lumpeksach w poszukiwaniu jakiegoś sweterka. Nie wiem, czy już kiedyś nagrywałam takiego vloga, ale już od jakiegoś czasu szukam fajnych sweterków na jesień, na zimę. Ciężko mi cokolwiek znaleźć, w sklepach są bardzo słabe składy tych swetrów, więc dzisiaj przejrzymy lumpeksy. Mam nadzieję, że coś się uda wyhaczyć. Jutro już lecę do Lublina, bo zaczyna się rok akademicki, więc kolejne vlogi mam nadzieję, że uda się nagrać właśnie w Lublinie. No, więc na razie to tyle i widzimy się po mojej pracy już na dworze. Chciałam się jeszcze pochwalić paznokciami. Miałam robione właśnie 2 dni temu i jest to połączenie Frencha z marmurkiem i z takimi drobinkami złota. I myślę, że wyglądają fajnie. Tym razem ich nie skracałam, tylko zostawiłam długość i jestem bardzo zadowolona. Skończyłam już pracę, więc zaraz będziemy wychodzić na dwór. Jeszcze polecam kubki z Diesla. Mam na przykład taki Biało-niebieski Brain Fuel. Jeszcze mam Girl Boss, taki biało-różowy. One są super, też kosztowały kilka złotych. Oczywiście poszłam po detergenty, po takie spraye do prasowania, które na przykład można spryskać pościel i jeżeli jest albo jakieś ubrania bawełniane, jeżeli są jakieś zagniecenia, to po prostu mamy ładnie wygładzone. Więc niestety nie było w moim dircie, więc będę musiała albo kupić w Lublinie, albo zamówię online. Więc to zobaczymy. No ale oczywiście jak zobaczyłam kubki, to musiałam je kupić, więc takie dwa nowe mam. Ale z racji, że teraz piję dużo herbaty, to fajnie pić <laughs> w różnych. Okej, dobra, więc z racji, że już skończyłam, to będę się ubierać i zaraz wychodzimy. Wróciłam już z zakupów, byłam w dwóch lumpeksach i w Pepco. Jeśli chodzi o te lumpeksy, to tak, najpierw byłam w Fuksie na Grunwaldzkiej. Dzisiaj niby był nowy towar, ale tak naprawdę nic takiego fajnego nie było. Znalazłam jedną fajną rzecz, a mianowicie taką bluzę czarną z nadrukiem Good Vibes. Kosztowała 12 zł, przy kasie było 12,99, tak jak czytałam na opiniach, to właśnie ludzie nie wiedzą, dlaczego ta cena jest o złotówkę wyższa przy kasie, ja też nie wiem, więc ta bluza kosztowała <laughs> 13 zł. Jest dosyć długa, taka, to jest trochę większy rozmiar niż ja noszę, ale więc taka właśnie fajna, oversize'owa i jest z New Looka. Więc myślę, że to fajny zakup, zaraz idzie do prania. Natomiast w drugim lumpeksie, czyli w CTO, to jest Centrum Taniej Odzieży, tak mi się wydaje, tam kupiłam sobie sweter, taki różowy. Zaprezentujemy. Wydaje mi się, że będzie bardzo fajny. Tak myślałam, że właśnie do jakiegoś takiego t-shirtu będzie bardzo fajny na jesień i zimę. W CTO dzisiaj wszystko było po 8 zł, znaczy te rzeczy, które są na wagę, więc ten sweter kosztował mnie 8 zł, a jest naprawdę, mimo że to jest akryl, to jest przyjemny i ładny, uroczy. Więc taki sweterek 8 zł. Jeszcze kupiłam mojej siostrze sukienkę z H&M-u, ale jej nie wyjęłam, bo jest spakowana, więc zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dla nią dobra. I tak, co kupiłam w Pepco? Kupiłam w Pepco czapkę czekoladową. O, teraz może dobrze widać jej odcień. To już pokazywałam w sumie w przymierzalni, jak ona wygląda. Ale w ten sposób i spodobała mi się. Kosztowała jedyne 30 zł, więc myślę, że to spoko cena. Ona jest z kolekcji Cardio Bunny dla Pepco. Teraz jest taka kolekcja, mierzyłam też bluzę, ale była taka, ten kształt mi się po prostu nie podobał, więc zdecydowałam się na czapkę.
I oczywiście nie mogłam przejść obojętnie obok ozdób. Ta ozdoba trafi tutaj na ten mały stolik. Mamy takie ususzone roślinki w butelce. Wydaje mi się, że to będzie można otworzyć, na przykład kiedyś sobie zmienić tą aranżację w środku. Cena to 15 zł, więc myślę, że spoko, jak za taką butelkę. Myślę, że na tym będziemy kończyć tego vloga. Kolejny vlog będzie prawdopodobnie z Lublina, bo tak jak mówiłam wcześniej, jutro lecę. W sobotę zaczynają się zajęcia, więc pewnie w poniedziałek dopiero sobie coś porobię w Lublinie i jeżeli będzie się działo coś ciekawego, to nagram z tego vloga. I tak, widzimy się już niedługo. Pa, pa. Jeszcze muszę się czymś na szybko podzielić. Dlaczego warto czytać instrukcje? Do tej butelki, którą Wam pokazywałam, była dołączona instrukcja, takie informacje. I zastanawiam się po co, to chyba jest zła zawieszka, nie? To jest coś, że coś ma LED shape i się zastanawiam, o co chodzi, przecież to jest butelka, chyba to nie to. Okazuje się, że pod korkiem mamy włącznik i tu są też światełka i to się świeci, więc jeszcze tym bardziej warto kupić to. To tyle już, widzimy się w następnym vlogu, pa pa!